Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, jak wykonać serwer Minecraft poprzez Minecraft Server. Na początku otwieramy naszą przeglądarkę internetową. W wyszukiwarce musimy wpisać minecraft.net, gdzie następnie się logujemy. Gdzie następnie się logujemy i klikamy Sign In. Następnie musimy sobie na tej stronie startowej, która nam się wyświetli, wyszukać download. Klikamy to i wyskakuje nam takie okno. Mamy tutaj download, różne informacje o pobieraniu, Minecraft for Windows, czyli Minecraft Premium i jeszcze jakieś informacje, z czego nas najbardziej obchodzi Minecraft Server. Musimy pobrać Minecraft Server Exe i Minecraft Server Jar. Minecraft Server Jar musimy sobie otworzyć za pomocą Javy. To tak, ja już tu mam ładnie pobrane. Tworzymy nowy folder i mamy nowy folder, do którego przerzucamy Minecraft Server oraz Minecraft Server Jar. Odpalamy Minecraft Server. Tutaj nam się wygeneruje świat. To niekiedy może nawet bardzo długo potrwać. Jak widzimy, jest done for help, tip help or jest pytajnik. Ja sobie dam OPA. Wpisujemy OP i nasz nick z gry. Następnie klikamy Enter i mamy OPA, czyli jesteśmy administratorem serwera. Następnie przechodzimy do naszego folderu. Tutaj znajdujemy kilka pliczków, które nam się wygenerowały. Na pulpicie tworzymy nowy dokument tekstowy i tu wpisujemy Minecraft i dużymi literami SP. Otwieramy to Przenosimy sobie z boku, to też z boku i server properties przenosimy sobie tu. Tutaj mamy różne informacje. Czy chcemy mieć nether, czyli piekło. Tak, level name world, radzę tego nie zmieniać. Enable acquire, to jak ktoś chce, to może być true. Ja sobie dam true, bo to nam <clears throat> coś lepszego tu też możemy budować. A ja chcę na przykład na survival. Aircon też sobie radzę zaznaczyć. Dzięki temu nie będzie zwiech na serwerze. Serwer IP. Serwer IP trzeba zrobić tak. Wchodzimy w start na klawiaturze lub klikamy kursorem myszy, gdzie następnie wpisujemy albo CMD, albo klikamy na klawiaturze Start R, gdzie następnie klikamy w boczną strzałkę i znajdujemy CMD, albo wpisujemy tutaj. Klikamy OK. Wyskakuje nam okno wiersz polecenia. Wpisujemy ipconfig i wyskakują nam takie coś. Tutaj nas interesuje karta sieci bezprzewodowej, połączenie LAN. I tak, tutaj mamy IPv4 192.168.0.197. Wpisujemy 192.168.0.197. Spawn NPC true, whitelist, ja sobie dam true, żeby nam nikt na survival nie wbijał. Spawn animals, snoper, hardcore, tak, online mode. Jeżeli nie macie Minecrafta Premium, tylko macie cheatowanego Minecrafta, wpisujcie false. Ja sobie dam na false, bo nie chce mi się grać na Minecraft Premium, bo moi koledzy akurat nie mają Minecrafta Premium. Game mode sobie możemy dać 0. Max players dajemy 4, to jest najlepsze. PvP true, to czyli, że będziemy mogli się bić. Difficulty 1. Spawn monster true, generate structures true, virus distance na 10 i tu Minecraft server radzę sobie totalnie cofnąć. Następnie wyłączamy i zapisujemy. Teraz, jak mamy włączoną whitelistę, tutaj wpisujemy wszystkie osoby, które mają być w naszym serwerze.
Z czego następnie wchodzimy w World i tutaj mamy różne światy. Jeżeli chcemy, aby nam się świat sam wygenerował, zostawiamy to tak, jak jest. Ja sobie to usunę i to się nam usunęło. Jeżeli chcemy sobie wgrać jakiś fajny world, musimy mieć tego worlda u nas w Minecrafcie albo go pobrać z internetu. Ja sobie wejdę w start i wpisujemy procent app data procent i klikamy OK. Wchodzimy w .minecraft, saves i sobie wyszukam jakiś mój świat. Ja sobie oczywiście wezmę Mountain Survival, wchodzimy w to i tutaj mamy takie pliczki. Kopiujemy, wklejamy tutaj, z czego następnie włączamy Minecraft Server Exe. Nasz serwer został pomyślnie włączony. Sorry. Wchodzimy w Minecrafta, multiplayer i ja już sobie ten serwer wcześniej wpisałem, ale wy musicie wpisać to IP, które podaliście w server properties. Loguje nas i jesteśmy na świecie. Już mam itemki z poprzedniego świata, bo sobie dałem takie dimy, data i w ogóle. O, dużo rzeczy. To fajnie. Ciu. Od razu mówię wam, serwer musi działać. Musi. Musi działać. Po prostu musi ten serwer działać. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. <sighs> Narka.